Czy wierzysz w byty leśne? Ci, którzy nie potrzebują oczu, by widzieć, ani głosu, by prześladować. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej jednej z najstarszych i najciemniejszych legend słowiańskiej mitologii. Historia mężczyzny, którego ścieżki skrzyżowały się z Leszy, duch lasu, i zobaczył coś, czego żaden śmiertelnik nigdy nie powinien zobaczyć. Ale najpierw, nie przerywając wam za bardzo, jeśli tego typu historia porywa waszą wyobraźnię, zasubskrybujcie kanał już teraz. W ten sposób nie przegapicie kolejnych legendarnych opowieści, o których istnieniu większość ludzi nawet nie marzy. A teraz, weź głęboki oddech. Bo po dzisiejszym dniu nigdy już nie spojrzysz na las tak samo. Zielony strażnik cieni. Gdzieś pomiędzy tym, co nazywamy realnym światem, a tym, co ośmielają się opowiadać jedynie starożytni, istnieje istota stworzona z ciszy, drewna i czasu. Twoje imię, szeptane wśród gałęzi, jest Leszy. Nie jest potworem. Ani Bogiem. Jest czymś pomiędzy, istotą zrodzoną z samego lasu. Starożytni ludzie mawiali, że jest duchem opiekuńczym głębokich lasów Europy Wschodniej. Wysoki jak najstarsze dęby, jego ciało zbudowane było ze skręconych pni, korzeni poruszających się niczym węże i mchu oddychającego niczym żywa skóra. Z dziur w jego twarzy wyrastały błyszczące zielone oczy, niczym dwie latarnie w mroku lasu. Ale nie mieszkał w byle jakim lesie. Leszy mieszkał w miejscach, gdzie słońce ledwo dotykało ziemi. Gdzie gałęzie splatały się jak palce, próbując zasłonić niebo. Gdzie nawet ptaki zdawały się śpiewać w obcym języku. Takie miejsca nie były po prostu lasami, to były terytoria. Chronione, święte i, dla ludzi, niebezpieczne. Dla myśliwych i drwali mieszkających na obrzeżach tych lasów istniała bardzo prosta zasada – nie wchodzić bez pozwolenia. Bo Leszy nie był tylko strażnikiem drzew. Był sędzią i strażnikiem. Potrafił zmieniać rozmiar, od zwykłego grzyba do dziesięciometrowego olbrzyma. Potrafił naśladować ludzkie głosy, oszukiwać kampesji, przesuwać szlaki i sprawiać, że człowiek chodził w kółko, aż oszalał. Ale nie zrobił tego ze złej woli. Leszy działał tylko wtedy, gdy ktoś zaburzał równowagę. Gdy ktoś zabijał z próżności, niepotrzebnie wycinał drzewa lub wyśmiewał starożytne legendy jako bzdury. W takich chwilach pojawiał się nie z przemocą, ale z czymś o wiele gorszym – objawienie. Sprawił, że ta osoba zobaczyła, co nie powinno mieć miejsca. Tego ludzkie oko nie może znieść. Mówią, że ci, którzy spojrzeli Leszemu w oczy, widzieli las żywy, oddychający, szepczący sekrety zbyt starożytne, by je zrozumieć. Widzieli, jak czas się zatrzymał. Widzieli własną śmierć, poczucie winy, najgłębsze lęki, wszystko naraz. A kiedy wrócili, jeśli w ogóle wrócili, nigdy już nie byli tacy sami. Inni po prostu zniknęli. Żadnych krzyków. Żadnego szarpania. Jakby wchłonęła ich ziemia, niczym kropla deszczu w pień prastarego drzewa.
Dzieci uczono od najmłodszych lat. Jeśli w lesie zrobi się zbyt cicho, jeśli dźwięki nagle ustaną. Nie biegnij. Nie dzwoń. I na miłość starożytnych bogów, nie oglądaj się za siebie. Leszy jest tam. Czasami pojawia się jako starzec pokryty liśćmi. Innym razem jako jeleń z porożem splątanym w gałęziach. Ale znak jest zawsze ten sam. Dziwne uczucie, dreszcz i pewność, że nie jest już sam. I właśnie na tym zakazanym terytorium, strzeżonym przez cienie i korzenie, mieszkał człowiek zwany Iwan. Zdecydował się wejść. Ale to jest już inna część historii. Samotny łowca, Iwan i jego klątwa. Iwan był człowiekiem jak wielu innych, P R A C O W I T Y M, zahartowanym życiem, podejrzliwym wobec wszystkiego, czego nie mógł zobaczyć ani dotknąć. Mieszkał w małej wiosce na skraju lasu Borowik, starożytne miejsce, zapomniane nawet na mapach, gdzie opowieści biegły szybciej niż wiatr. Od najmłodszych lat Iwan uczył się przetrwania polując. Był w tym dobry. Cichy, precyzyjny. Nie potrzebował pułapek ani psów, wystarczyła jedna strzała, a zwierzę padło. Ale to, co Iwan posiadał w umiejętnościach, cechowała również jego duma. Śmiał się z opowieści starszych w chłodne noce, gdy migotały świece, a drzwi zamykały się zbyt wcześnie. Leszy. Ba. To wymysł kogoś, kto boi się własnego cienia. Tak właśnie mówił, zawsze z kieliszkiem w ręku i spojrzeniem kogoś, kto widział już wszystko. Ale był fragment lasu, do którego nawet najodważniejsi nie mieli wstępu. Pas ciemnej ziemi, gdzie gałęzie splatały się niczym mury, a powietrze gęstniało. Ludzie nazywali go las zapomnianych, nie śpiewały tam żadne ptaki. Żaden szlak nie pozostawał w tym samym miejscu przez długi czas. A ci nieliczni, którzy odważyli się wejść, nigdy nie wrócili. To właśnie tam Iwan postanowił udać się na polowanie. Pewnego pochmurnego poranka, z łukiem na plecach i nożem u pasa, przekroczył ostatni płot oddzielający wioskę od lasu. Zwierzę to zwierzę. Legendy nie wystarczą. Kropka, mruknął, po czym zniknął między pniami. Ale las tam był inny. Nie pachniał świeżą trawą. Ziemia była zbyt wilgotna, jakby padał tam tylko deszcz. Gałęzie były wysokie i poskręcane, a cienie tańczyły nawet bez wiatru. Iwan ruszył naprzód, ignorując dreszcze. Zobaczył ślady stóp. Wytropił jelenia. Przykucnął, naciągnął łuk i się zatrzymał. Coś go obserwowało. Nie mógł tego dostrzec, ale to była czyjaś obecność, ciężka, cicha, niczym oddech uwięziony w gardle lasu. Odwrócił się. Nic. Szedł dalej. I zdał sobie sprawę, że nie rozpoznaje już drogi powrotnej. Spokojnie, to tylko wrażenie. Znam ten las lepiej niż ktokolwiek inny. Kropka, powiedział. Bardziej do siebie niż do kogokolwiek innego. Ale prawda była inna, Iwan przekroczył granicę.
Ta niewidzialna granica, która oddziela świat mężczyzn od domeny Leszy. I od tej pory, każdy krok będzie krokiem mniej w stronę domu. Szept wśród drzew. Iwan kontynuował. Łuk ciążył mu już na ramieniu, a pot spływał mu po plecach nawet w wilgotnym, leśnym chłodzie. Dzień zaczął się pochmurno, ale teraz czuł się jak w nocy, jakby wierzchołki drzew zamknęły się nad nim, odcinając słońce. Wtedy zauważył coś dziwnego. Nie było dźwięku. Nic. Żadnego śpiewu ptaków, szelestu liści, nawet odgłosu ich własnych kroków. Jakby świat był zamknięty. Połknięty. Potem posłuchał. Najpierw cichy szept. Prawie jak szelest ubrań ocierających się o siebie. Iwan zatrzymał się, odwrócił głowę i zmrużył oczy. Czy jest tam ktoś? Zapytał ostrym tonem kogoś, kto nie akceptuje tego, że się boi. Brak odpowiedzi. Ale szepty trwały nadal. Urywane zdania w języku, który nie wydawał się ludzki. To było tak, jakby drzewa rozmawiały ze sobą, komentując jego obecność. I oni nie byli szczęśliwi. Iwan rozejrzał się, próbując zlokalizować źródło dźwięku. Ale wszystko zdawało się dochodzić ze wszystkich stron naraz. Drzewa, wcześniej nieruchome, teraz wydawały się pochylone. Jakby pochylały się w jego stronę. Nie gwałtownie, ale w sposób, który dostrzegają tylko ci, którzy uważnie słuchają. Wtedy zobaczył coś, ogromny jeleń, stojąc wśród gałęzi. Jego oczy błyszczały jak dwa zielone kamienie. Ale się nie poruszył. Po prostu patrzył. Iwan podniósł łuk. Wycelował. Ale w chwili, gdy wyciągnął strzałę, jeleń zniknął. Nie uciekłem. Nie uciekłem. Kropka po prostu zniknął, jak odbicie w wodzie poruszone przez kamień. A potem szept zmienił się w cichy chichot. Chrapliwy, starożytny dźwięk pochodzący z wnętrza drzew. Iwan po raz pierwszy poczuł, jak strach ściska mu pierś. Ten rodzaj strachu, który nie pochodzi z zewnątrz, ale z wnętrza. Ten instynktowny strach, który mówi: przekroczyłeś granicę. Próbował biec, ale ziemia zdawała się zapuszczać korzenie pod jego stopami. Każdy krok stawał się coraz cięższy. Nie był już pewien, czy idzie prosto, czy w kółko. Drzewa zdawały się powtarzać. Gałęzie tworzyły te same wzory. Las nie był już lasem. To było żywy labirynt. A głęboko w dole, głęboko w lesie, coś się poruszyło. Wysoko. Powolnie. Jak ruch góry. Iwan parą. Bo pośród mgły, między krzywymi pniami drzew i duszną ciszą, dwa zielone światła unosił się w ciemności. Oczy. Obserwowanie. Zbliżający się. Iwan jeszcze nie wiedział. Ale został wybrany, aby zobaczyć to, czego nikt nie powinien widzieć. Zakazane spotkanie. Iwan był sparaliżowany. Przed nim, pośród gęstej mgły i powykręcanych pni drzew, zielone oczy błyszczały jak zawieszone w powietrzu iskry.
Nie mrugały. Nie poruszały się szybko. Po prostu patrzyły, jakby czytały każde wspomnienie jego duszy. Następnie pojawił się. Leszy nie pojawił się z hukiem ani z rykiem. Nie łamał gałęzi, nie ryczał. On po prostu tam był. Ogromne. Jego ciało zbudowane było ze splecionych pni, z żywymi korzeniami wijącymi się po ziemi niczym szukające palce. Z niego wyrastały liście, grzyby, porosty, a na jego ramionach siedziały nieruchome wrony, jakby był częścią lasu, który postanowił nabrać kształtu. Twarz. Pokryta mchem pustka z dwojgiem oczu płonących zimnym ogniem. Iwan chciał uciekać. Ale jego ciało odmawiało posłuszeństwa. Był jak uwiezione powietrze, gęstsze niż woda, cięższe niż strach. Leszy podszedł. I nie powiedział ani słowa. Ale Iwan zaczął widzieć. Bez dźwięku i gestu, obrazy zalały twój umysł. Jak wymuszone sny, których nie możesz kontrolować. Widział niszczony las, płonący płomieniami. Widział ludzi ścinających prastare drzewa i śmiejących się. Widział umierające zwierzęta, prastare duchy obracające się w proch. Widział twarze, wiele twarzy, wszystkie podobne do jego, wszystkie myśliwych, wszystkie najeźdźców. A potem zobaczył siebie. Najpierw, taki jaki był, dumny, stanowczy, niedowierzający. Potem zagubiony. I w końcu transformatorowy. Jego skóra pękała, spod paznokci wychodziły korzenie, a oczy robiły się puste. Znalazł się klęczący w lesie, z otwartymi ustami w bezgłośnym krzyku. A przez cały ten czas Leszy pozostawał nieruchomy, obserwując go z cierpliwością kogoś, kto widział ten sam cykl powtarzający się setki razy. Iwan padł na kolana. Łzy spływały mu po twarzy, ale nawet tego nie zauważył. Nie z bólu, ale z prawda, którą teraz wyraźnie widziałem. Nie był myśliwym stojącym twarzą w twarz z lasem. Był intruzem osądzany przez nią. Dopiero gdy jego oczy niemal zgasły, Leszy cofnął się, znikając z powrotem w cieniu, jakby przemykał przez czas. Ale zostawił po sobie coś, pustkę. Iwan nie umarł. Ale także nie wrócił. Pozostał tam, klęcząc, z otwartymi oczami, wpatrując się w przestrzeń. Jego umysł, gniazdo. A las zaczął znowu oddychać. Jakby pochłonął kolejną tajemnicę. Cena ciekawości. Iwan żył. Ale to już nie było to samo. Kiedy otworzył oczy, Leszy już zniknął. Las był spokojny. Może nawet zbyt spokojny powietrze pachniało słodko i zgnilizną, jak mokra ziemia, pod którą coś gniło. Drzewa stały nieruchomo, ale zdawały się go obserwować, jakby czekały na jego kolejny wybór. Iwan próbował wstać. Nogi mu drżały. Łuk zniknął w podobnie jak nóż. Czas się rozmył. Niebo pozostało szare, ale nie było śladu dnia ani nocy.
Żadnych odgłosów zwierząt. Ani śladu wiatru. Było tak, jakby był oderwany od realnego świata. Szedł. Próbował przypomnieć sobie drogę powrotną, podążał za instynktem myśliwego, oznaczał drzewa kamieniami, próbował usłyszeć własne kroki. Ale każde drzewo wyglądało tak samo. Każdy szlak prowadził z powrotem do tego samego miejsca. Las otoczył go zewsząd. I ona żyła. Gałęzie szeptały, gdy spał. W nocy z ciemności dobiegały głosy, niektóre jego własnym głosem. Zwierzęta podążały za nim, ale nigdy nie pokazywały swoich pysków. Sylwetki obserwowały go z pomiędzy pni, znikając za każdym razem, gdy mrugał. Co gorsza, twoje ciało zaczęło się zmieniać. Na początku było subtelnie. Paznokcie, które nie przestawały rosnąć. Małe zielonkawe plamki na skórze. Potem ciemne żyły, niczym korzenie, biegnące w górę ramion. Twarz blada, nabierająca faktury kory. Kiedy przeczesał dłonią włosy, drobne ciernie pojawiły się pod skórą głowy. Iwan nie czuł już głodu. Ani pragnienia. Poczułem las w środku. Zwierzęta przestały przed nim uciekać. Zaczęły go otaczać wilki, kruki, jelenie, jakby go rozpoznawały. Jakby go akceptowały. A może, jakby się go spodziewały. Stopniowo przestawał próbować się wydostać. Przestałem liczyć czas. Przestał walczyć. Dlaczego klątwa Leszy nie jest szybka? Ona dorastać. Iwan nie został ukarany śmiercią. Został skazany na życie, pozostanie świadomym i uwięzionym w świecie, w którym czas nie istnieje, a zapomnienie jest niemożliwym błogosławieństwem. To była cena za jego arogancję. Za jego ciekawość. Za spojrzenie w oczy czemuś, czego ludzie nie powinni widzieć. Echo utraconego życia. Dni nie mają już początku ani końca. Iwan nie wiedział już, ile czasu minęło. Mogły to być tygodnie. Albo lata. Albo stulecia. Tam, w sercu żywego lasu, czas płynął inne stworzenie. Coś, co rozciągało się, kurczyło i składało w ciszy, poza zasięgiem ludzkiego umysłu. A umysł Iwana przestał być tylko jego. Wciąż miał wspomnienia. Fragmenty. Dźwięk głosu matki wołającej go do środka. Zapach palonego drewna zimą. Smak chleba z miodem w ustach. Ale wszystko to powracało jak echa, odległe, urywane, jakby należały do kogoś innego. Do człowiek, który istniał wcześniej. Przed lasem. Przed Leszym. Teraz Iwan spędzał całe dnie błąkając się bez celu. Jego stopy dotykały miękkiej ziemi niczym korzenie. Dłonie nabrały faktury grubej, spękanej kory. Jego oczy nie były już zwykłymi oczami, odbijały światło jak u zwierzęcia. A kiedy oddychał, liście wokół niego drżały, jakby wiatr się go bał. Już nic nie mówił. Ani do zwierząt. Ani do siebie.
Bo w głębi duszy już wiedział. Nie było odwrotu. Pozostało puste istnienie kogoś, kto widział to, czego nie powinien był widzieć. Kto przekroczył granicę między światem żywych i światem duchów opiekuńczych. I teraz to było żaden. W nocy, gdy mgła gęstniała bardziej niż zwykle, wrony siadały mu na ramieniu. Wbijały w nie pazury, a Iwan nie czuł bólu. Czasami spał na stojąco, obok pni prastarych drzew, a po przebudzeniu dostrzegał liście wyrastające z jego palców. Małe, zielone, miękkie, jakby las go przesadzał. Ale nie mógł się już dłużej opierać. Nie biegałem. Nie walczyłem. Las akceptowałem to i nie pamiętał już, dlaczego było to złe. Legenda głosi, że w pewnym momencie, i nikt nie wie dokładnie kiedy, Iwan przestał chodzić. Przestał oddychać. Przestał się ruszać. Stał tam. Nieruchomo. Z otwartymi oczami. A korzenie zaczęły piąć się po jego nogach. Powoli. Delikatnie. Jakby obejmując to, co zostało z człowieka. A potem las stał się trochę gęstszy. Trochę bardziej żywy. Jakby wchłonęło kolejny fragment duszy. A każdy, kto przechodził obok, jeśli był wystarczająco odważny, mógł dostrzec wśród cieni nieruchomą postać, pokrytą mchem, o matowym spojrzeniu. I ciężar życia, które nigdy więcej nie będę człowiekiem. Powstaje nowy strażnik. Z czasem opowieść Iwana stała się zaledwie kolejnym szeptem wśród wielu, które wiatr niósł między drzewami. We wsi nikt już o nim otwarcie nie mówił. Starsi, pytani, spuszczali wzrok. Młodsi, którzy ledwo pamiętali jego twarz, dorastali słysząc jedynie, że pewna część lasu jest zabroniona, a ktokolwiek tam wejdzie, nigdy nie wraca. Ale las pamiętał. Drzewa pamiętały. Wrony, wilki, ziemia, mech, wszystko było na miejscu. Wiedział, co się stało. A potem, co się zmieniło. Pewnej nocy las pokryła inna mgła. Nie była taka jak poprzednie. Była gęstsza. Miała zielonkawą poświatę, która zdawała się wydobywać z ziemi. A wraz z nią cisza rozciągała się na mile, absolutna cisza. Żadnych świerszczy. Żadnych słów. Żadnego wiatru. Gdy następnego dnia przybyli pierwsi myśliwi, zobaczyli dziwne znaki. Ślady, które prowadziły donikąd. Ludzkie ślady, które zaczynały się i rozpłyną się w powietrzu. Drzewa z gałęziami wygiętymi w kierunku przeciwnym do wiatru. Jakby miały pochylać się, aby coś obserwować. Wtedy zaczęły krążyć plotki. Nowej istoty. Większe. Cichsze.
Więcej starszy niż powinien być. Niektórzy twierdzili, że widzieli wieżową postać z żywego drewna, okrytą płaszczem z korzeni, liści i zwisających kości zwierząt. Inni przysięgali, że słyszeli jej kroki głębokie, powolne, niczym bęben zakopany głęboko w ziemi. A ci, którzy widzieli ją na wprost lub myśleli, że ją widzą, nigdy nie potrafili opisać, co widzieli. Powtarzali tylko z pustym wzrokiem. Ma zielone oczy i przypomina mi kogoś kropka. Stary Leszy odszedł. Jego czas minął. Ale cykl się nie kończy. Teraz było nowy opiekun. Ten, który znał świat ludzi. Ten, który był kiedyś miejscem, raz myśliwym, raz Iwanem. A teraz stała się częścią lasu. Nie jako drzewo, ani jako duch, ale jako testament życia, cichy głos korzeni, cicha kara dla tych, którzy uparcie przekraczają granice bez szacunku. Ponieważ w mitologii słowiańskiej las nigdy nie był pozostawiony bez opieki. Kiedy Leszy odchodzi, ktoś inny wstaje. I nowe, zawsze pamiętaj, co było kiedyś.